W ośrodku jeździeckim Stragona w Morawie rywalizuje sześćdziesiąt par w kategorii kuce i duże konie. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży to impreza rangi Mistrzostw Polski dla kategorii wiekowej junior młodszy. Odbywa się ona co roku począwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Ilu uczestników stawiło się w Morawie?
Amazon.
sześćdziesięciu, tylko tylu mogło, dlatego że w finale Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży zawodnicy kwalifikują się w regionalnych kwalifikacjach w czterech regionach i dopiero najlepsza sześćdziesiątka startuje w finale.
Gotowość do startu zgłosił Filip Derski z klubu Travelers Warszawa, natomiast Kot Wita.
Jak oceni pan poziom zawodów?
Wynik Filipa to osiem i pół.
Bardzo wysoki, trzeba przyznać, że naprawdę młodzież jest bardzo dobrze przygotowana do tych finałowych zawodów. Oglądaliśmy wczoraj bardzo dobre przejazdy. Myślę, że dzisiaj równie dobrze będzie.
Travelers Warszawa, a więc reprezentant Warszawsko-Mazowieckiego Związku
Są tu według pana jakieś nowe gwiazdy sportu?
No, idea Olimpiady Młodzieży polega na tym, żeby szukać nowych gwiazd, nowych przyszłych mistrzów olimpijskich, więc mam nadzieję, że i tutaj są tacy.
Jeździeckiego, który w tym roku obchodzi swoje pięćdziesięciolecie. Trochę Wita.
Organizatorem poszczególnych kategorii są województwa wybrane w drodze konkursu przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. W tym roku olimpiada rozgrywana jest już dwudziesty raz. W tym samym czasie w Świdnicy rozgrywane są dwie inne konkurencje olimpiady: piłka ręczna oraz boks.